Dwa zdania na wstępie. Tylko trzy filmiki pojawią się z naszego miesięcznego pobytu w Japonii. Byliśmy w trzech różnych miastach i o nich właśnie będzie każdy osobny filmik. Filmiki są skierowane do wszystkich, ale w szczególności do rodzin i osób zastanawiających się, czy podróż do Japonii z małymi dziećmi to dobry pomysł.
Hej, witajcie, to jest pierwszy dzień vlogu, w ogóle pierwszy dzień w Japonii. Idziemy właśnie trochę pozwiedzać okolice. Całość podróży mega spoko. Już pewnie wleciał odcinek dotyczący lotu do Japonii, więc cała podróż zamknęła się na tym, że serio wszystko było spoko. Dzieci poszły spać w nocy normalnie, co też było bardzo wygodne, więc liczę na to, że może nie będzie większego jetlagu. Ja trochę nie spałem, jakoś od trzeciej, czwartej nad ranem nie spałem, ale to też dlatego, że miałem sporo rzeczy do załatwienia. Jeszcze w nocy musiałem napisać parę rzeczy, wysłać parę maili. Teraz idziemy zwiedzać jakieś świątynie pobliskie, coś takie wiecie, na bardzo, na bardzo spokojnym czasie. Aili się mega podoba póki co Japonia, Manami też jest zachwycona, ale Aili daje więcej do zrozumienia, po prostu mówi, że wszystko jej się podoba tutaj i zajada jak nigdy. Wszystko tutaj jej smakuje, wszystko je, więc no Japonia jest bardzo przyjazna. Do tej pory Japończycy jest tylko na plus. Wszyscy się uśmiechają dosłownie, wszyscy nam pomagają, czy to z walizkami, jak dosłownie nie Japończycy. Ja nigdy tego nie doświadczyłem, wiadomo, bo jestem jakby facetem. No i wiecie, raczej się nie pomaga, jak jest się z rodziną na przykład, no to już czuć, że ktoś faktycznie chce wam pomóc, tu walizki przenieść na przykład, co się mega przydało. Każdy jeden się uśmiecha do naszych dzieci. Dostajemy różne gratisiki, bonusiki, jakieś właśnie w hotelu na przykład, w restauracjach, z racji z tego, że właśnie są dzieci. Mega, mega na plus.
Pierwszy dzień to oczywiście badanie terenu blisko hotelu. Poszliśmy do pobliskiej świątyni, gdzie dopadły nas komary, więc jak wybieracie się do Japonii, zwłaszcza w okolicach powiedzmy wakacji, jedna z pierwszych rzeczy, które warto kupić, spray na komary. Serio, uwierzcie mi, że się przyda i podziękujecie mi za tą radę. Nasz hotel był blisko dzielnicy Akasaka, która jest super fajna i raczej spokojna. Tak jak widzicie, w restauracji od razu ktoś przyniósł nam krzesełko dla dziecka oraz specjalne sztućce i miseczki. Swoją drogą, to co tu widzicie, czyli makaron udon, to jest absolutny hit dla Manami. Uwielbia go zjadać i zjadła całą dużą porcję. Krewetki w tempurze też nasze dziewczynki uwielbiają, ale jakby co, z owocami morza podobno trzeba uważać. Z tego co słyszałem, dzieci mogą mieć problemy po nich i różnie reagować. Na koniec dnia oczywiście pranie. Podróżując z dziećmi zdecydowanie zaprzyjaźnicie się z pralkami i suszarkami. W Japonii pamiętajcie, że do takich pralek nie dodaje się dodatkowych detergentów. Wszystko tam już jest automatycznie, dosłownie tylko wrzucacie pieniądze tyle ile trzeba i czekacie.
Okej, druga noc za nami. Ta już była znacznie <laughs> lepsza, totalnie przespana. Dzieci spały po 13 godzin w sumie. Od razu obudziły się z lepszymi humorkami. Wczoraj jeszcze były sporo emocji i usypianie się wieczorem szło dość ciężko. Plan na dzisiaj również jest taki trochę bardziej wyluzowany, czyli żeby sobie trochę połazić, pospacerować, idziemy na jakiś park. Musimy zrobić zakupy, oczywiście. Specjalnie wzięliśmy puste walizki po to, żeby robić zakupy. Póki co, jeśli chodzi o wrażenia podróży z dziećmi po Japonii, są mega na plus. Wszyscy są super mili. Dosłownie Japończycy Kompletnie niepowiązani, nie wiem, właśnie nie pracujący w hotelach, tylko po prostu gdzieś tam przychodzący, jacyś pracownicy w korporacji i tak dalej, przychodzący zawsze się uśmiechają, zawsze coś tam pokazują, uśmiechają się do naszych dzieci, więc to jest bardzo miłe, że tutaj w zasadzie wszyscy dobrze traktują nas. Jeśli chodzi o plany pogodowe, póki co pogoda jest w sumie spoko. W piątek ma być tajfun, ale dobrze też się złożyło w czasie, że jest dzień przed naszym lotem do Miyazaki, więc spokojnie uda nam się tam polecieć prawdopodobnie. No i co? Jak zwykle wszystko się udaje.
W Tokio zostajemy tylko na 4-5 dni i pędzimy do Miyazaki. Z tego powodu chcemy pójść do najpopularniejszych miejsc w tym mieście, ale też w miarę spokojnych. Podróżowanie z dziećmi to serio inna bajka. Nawet biorąc pod uwagę temperaturę. Teraz jest początek września i jest bardzo ciepło, ale totalnie mi to nie przeszkadza. Mi nie, ale dzieciom już tak. Szliśmy do Pałacu Cesarskiego. Tam jest ładny park, gdzie można usiąść na ziemi i zrobić sobie piknik. Ale dzieci takich temperatur nie lubią, wręcz może to być dla nich niebezpieczne. Dotarliśmy do pałacu i od razu zmieniliśmy kierunek, żeby znaleźć gdzieś schronienie się przed słońcem. Ja na przykład uwielbiam Meiji Jingu, czyli świątynia, do której teraz właśnie idziemy. Jest tutaj cisza i spokój, ale jak się okazało, dzieciom się tu po prostu nudzi. Nie ma nic ciekawego, czym mogłyby się zająć. I no podczas tego wyjazdu wiele razy nauczyliśmy się właśnie tego, że atrakcje dla dzieci, a dorosłych to totalnie inna bajka. Chociaż może się komuś wydawać, że piękne świątynie i tak dalej mają takie swoje uroki, co oczywiście z czym się zgadzam, ale no przyznajmy, dla takiego 3-4-letniego dziecka na przykład to w zasadzie nic ciekawego. Tajfun jest blisko, więc niestety, ale jest spory, spory deszcz. Ale i tak wyszliśmy rano z hotelu z nadzieją, że uda nam się przedrzeć i dojść do jakiegoś fajnego na przykład placu zabaw czy coś, ale no wróciliśmy do hotelu, bo opady były zbyt mocne. Po południu jednak troszkę się uspokoiło, zebraliśmy się szybko i pojechaliśmy do Tokyo Skytree. Ale nie żeby zobaczyć Skytree, bo podejrzewam w zasadzie, że tam też byłoby no nie tak ciekawie dla dzieci, ale w tej galerii, gdzie jest Tokyo Skytree, jest pełno fajnych atrakcji właśnie dla dzieci. Place zabaw na zewnątrz oczywiście odpadają, zwłaszcza w taką pogodę, ale w środku jest tutaj co robić. Między innymi jest tutaj Chikyu no Niwa, Mega fajne miejsce też dla zabaw. Generalnie największy plus tych miejsc w Japonii jest to, że bawią się tam dzieci z rodzicami. Ultra fajnie, serio. W Polsce wydaje mi się, że bardzo dużo atrakcji dla dzieci są dla dzieci. I tyle. W sensie tylko dla dzieci. W Japonii nawet takie miejsca właśnie jak Małpi Gaj, gdzie są różne zjeżdżalnie, różne siatki, po których się skacze jak na trampolinach i tak dalej. To wszystko jest przystosowane również dla dorosłych. Dzięki czemu zabawa to nie tylko między dziećmi, ale między rodzinami. No i również oczywiście czasami te dzieci są mniejsze, więc zamiast się stresować, czy to dziecko sobie samemu poradzi, albo po prostu no nie mieć wyjścia i swojemu dziecku nie pozwolić iść na jakąś atrakcję, można to zrobić, tylko po prostu trzeba z tym dzieckiem wejść. I to naprawdę było bardzo miłym zaskoczeniem, że Japończycy często kojarzą się jako taki naród tylko korposzczurów, tylko praca jest najważniejsza i tak dalej. Ale jak sami widzicie, nawet w środku tygodnia znajdują się rodziny, które wraz z swoimi dziećmi bawią się wspólnie. Jest to taka super przyjemna, ciepła atmosfera. Co tutaj jest jeszcze ważne w tych miejscach, bo to nie tylko w zasadzie w tym konkretnym miejscu, ale w wielu, wielu japońskich, powiedzmy, placach zabaw dla dzieci, to to, że nie są tu tylko huśtawki i zjeżdżalnie, ale też również ciekawe atrakcje, gdzie dzieci mogą się czegoś nauczyć poprzez eksperymentowanie, budowanie, testowanie. To też jest bardzo fajne po to, żeby na przykład tatusiowie mogli się trochę czymś wykazać, opowiedzieć coś więcej, jak to działa, często nawet samemu się czegoś nauczyć.
Mały update'cik z rodzinnego wyjazdu. Wczoraj był tajfun wieczorem. Miał być trochę wcześniej, ale na szczęście był jakoś w nocy, także w zasadzie kompletnie się go nie odczuło. Oprócz tego, że była burza rano, wiadomo, to nie było tak źle. W zasadzie to nic wiele się nie działo. Plus minus taki, że ludzi było pusto bardziej na ulicy, ale w centrum handlowym za to było pełno. Bardzo fajne miejsce znaleźliśmy, gdzie się dzieciaki mogły wybawić. Teraz jedziemy na Odaibę, moje ulubione miejsce w Tokio. Tak jak mówiłem już za każdym <laughs> razem, jak jestem w Japonii. Kiedyś, kiedyś zamieszkamy na Odaibie. Jeśli chodzi o wózek, bo też kupiliśmy wózek specjalnie, żeby sobie wozić dzieci, no to są tego plusy i minusy. W zasadzie minus jest taki, drobny minusik jest taki, że no dzieci się trochę przyzwyczajają do tego i nie chcą chodzić, nie chcą spacerować, tylko właśnie wsiadają do wózka i jadą, jadą, jadą. Zresztą jak właśnie moja córka teraz w ogóle nie chce chodzić, tylko chce wsiąść do wózek i wszędzie nim pojechać. Ale też, jeśli wy byście się zastanawiali właśnie, czy wózek jest konieczny w Japonii, to zdecydowanie nie. Chyba że będziecie chodzić jakieś takie dłuższe spacery na zewnątrz. Ale z dziećmi to też tak jest, że Nie zawsze się długo pospaceruje. Właśnie trzeba jakieś raczej szukać atrakcji, często wewnątrz. Nie tylko ze względu na pogodę, ale też taką, że te wszystkie różne właśnie jakieś game center, czy jakieś takie właśnie zabawowe miejsca są właśnie w środku w Japonii. I w każdym takim większym miejscu w galerii handlowej są po prostu wózki dostępne dla ludzi. Więc możecie sobie po prostu wziąć taki wózek i na ten czas, kiedy tam jesteście, sobie go wypożyczyć. Problem rozwiązany.
Większość rzeczy nie nagrywałem, wybaczcie mi, ale założenie tych filmików to pokazanie wam tak ogólnie, jak może wyglądać podróż z dziećmi po Japonii, na co zwracać uwagę, jak się przygotować, jak planować, na co się nastawić. Ten miesiąc jest przede wszystkim dla naszej rodziny takie pierwsze długo wyczekiwane wspólne wakacje. Jedziemy teraz na Odaibę i szczerze, to miejsce nigdy mnie nie zawodzi. Mega polecajka dla wszystkich, czy to z dziećmi, czy nie. Jest tam serio wszystko i do tego mało ludzi. Podsumowując Tokio. Tak jak Odaiba w zasadzie, jest to idealne miejsce dla wszystkich. Jeśli planujecie lecieć z dziećmi i spędzić głównie czas w Tokio, polecam takie miejsca jak Disneyland, place zabaw w różnych galeriach handlowych, Odaibę, gdzie również znajdziecie pełno miejsc do zabaw. Są również typowe małpie gaje, na przykład właśnie w galeriach, gdzie możecie zostawić swoje dziecko na godzinkę lub dwie, ale tam trzeba podawać swój numer telefonu, więc jeśli macie zagraniczny numer, na przykład właśnie polski, to może być czasami problem. Tokio również mega spoko pod kątem komunikacji miejskiej. Wystarczy, że będziecie unikać jakiejś powiedzmy 8, 9 rano i 17, 18, nie powinno być dużo ludzi. Nawet z wózkiem nie mieliśmy problemu, żeby wsiąść do pociągów czy metra, ale jakby co, to specjalnie kupiliśmy wózek, który składa się w sekundę na dosłownie taki bardzo niewielki. Tokio dostaje również wielki plus za to, że są tam przeróżne atrakcje w jednym miejscu. Na przykład właśnie chociażby Tokyo Skytree. Jeśli chcecie zobaczyć piękną panoramę Tokio, a przy tym nie martwić się, że dzieci będą marudzić albo nudzić się, możecie pojechać tam. Pójść najpierw na plac zabaw na godzinę lub dwie. Wasze dzieci dostaną frajdę, a później spokojnie pójdziecie na Tokyo Skytree. Albo odwrotna kolejność, wszystko jedno. Na Odaibie jest dokładnie tak samo. Jest miejsce do wybawienia się, w sensie serio, do wyszalenia się, są miejsca do zjedzenia, są miejsca do zwiedzenia. Niektóre inne miasta mogą być skierowane głównie na przykład właśnie do zwiedzania i w takich przypadkach dzieciom po prostu może się nudzić. A jak jesteście rodzicami, to wiecie, że znudzone dzieci to marudzące dzieci, czyli najgorzej podczas wakacji. Do zobaczenia jutro, teraz zbieramy się i lecimy do Miyazaki i tam w końcu mój dziadek pozna nie tylko moją żonę, ale moje dzieci, czyli w zasadzie jego prawnuczki. Do zobaczenia!